Witam serdecznie, Odyn z tej strony. E, moi drodzy, wiem, że jest głośno, ale w dzisiejszym dniu e, idę zarejestrować miecz. Nie wiem, na ile będę mógł nagrywać tutaj w muzeum, dlatego nie obiecuję wam żadnego materiału z muzeum. Jak się będzie dało, to oczywiście będę nagrywał. Natomiast, no, e, jak coś, to zdam wam relację z tego, jak to wszystko wyglądało. E, ja będę próbował oczywiście ten miecz wziąć ze sobą do Polski i w tym celu muszę go pierw zarejestrować. Hello.
Yes, hello, we're looking for Missus Stewart.
Stuart Watt. I teraz wam muszę opowiedzieć, co się tam wydarzyło, bowiem e, o ile kamerę włączałem i nagrywałem czasami, e, tu dziękuję Piotrowi, który był ze mną, bardzo mu dziękuję, bo on używał swojego języka angielskiego e, i no, nagrywał też materiał przy okazji. E, dzięki temu mam trochę materiału i teraz wam opowiem w ogóle, co się tam działo i po co ja tam polazłem. Ja polazłem tam zarejestrować ten miecz. E, e, I tak, w pierwszej chwili e, nie było zaskoczenia. Nie było zaskoczenia ze strony archeologa Stuarta Watta, którego serdecznie pozdrawiam, jeżeli będzie to oglądał i jeżeli będzie miał jakiegoś tłumacza. Ze względu na to, że w momencie, w którym znalazłem ten miecz, to pochwaliłem się paru osobom i gdzieś ta informacja wypłynęła dalej i dotarła do Museum of London o tym znalezisku. I ja koniec końców postanowiłem, bo tak jakby różne warianty próbowałem gdzieś tam w głowie odtworzyć, żeby po mojej myśli gdzieś tam ten proces rejestracji tego miecza przeszedł. Chciałem to zarejestrować u lokalnego, lokalnego archeologa, z którym współpracuje Mariusz, czyli Golden Maniek, ale koniec końców informacja tak się rozniosła o tym mieczu, że powiedziałem sobie, że bez sensu, lepiej uderzyć od razu do Museum of London. Co ma być, to będzie. Tam trochę mnie nastraszyli oczywiście ludzie z tym mieczem, z tym przekazywaniem i tak dalej. Natomiast no, bądźmy dobrej myśli. Tutaj widzicie cały czas w tle, jak na samym początku rozpakowywany był ten miecz. Tutaj pan Stewart powiedział, że jak najbardziej wyraża zgodę tam na nagrywanie tego, byleby żadnych danych tam nie było widać. I no, jak prezent zapakowany, tak powiedział, i się uśmialiśmy z tego. Oczywiście gadaliśmy tam mocno, dość mocno o tym całym znalezisku. No i w momencie, w którym się udało już rozpakować ten miecz, to Pan Stewart nie powiedział dokładnie z, mniej więcej z jakiego jest okresu, potwierdził tylko tyle, że jest to w bardzo dobrym stanie miecz z, wykonany z brązu. Dodatkowo przyszła koronerka z muzeum i niezwykle się cieszy, która będzie docelowo chyba czy, robiła zdjęcia i opisywała ten, ten, ten miecz. Specjalnie przyszła, chyba normalnie nie przychodzi, tak mi się wydaje. No i była zachwycona, że ten miecz nie został wyczyszczony. I teraz tak, tu dla Was mam chwilkę takiego akurat materiału, w którym chciałem Wam pokazać, bo nas pan Stewart zaciągnął, żeby pokazać nam tę kolekcję, tę swoją, raczej kolekcję Muzeum of London tych mieczy i teraz macie tutaj próbkę.
Have wounds in from swords, have uh, bronze age wounds, so they have the sword wounds and stuff.
Zobaczcie, tu są te miecze i to jest prawdopodobnie taki,
And these come from the Thames Valley.
bo mój ma te rowki.
fifteen.
Mój ma te rowki, które tu widzicie, a te wszystkie pozostałe nie mają tych rowków.
Broadway. Yeah, so it's the same area where you're finding the swords.
So everything is possible.
No. I teraz Wam muszę powiedzieć, jakie mam op- znaczy jakie będą opcje. Pierwsza opcja jest taka, że proces rejestracji będzie trwał od dwóch do czterech tygodni i po tych czterech tygodniach po prostu mi ten miecz zwrócą. Niewyczyszczony, niezakonserwowany, natomiast zarejestrowany i będę mógł dalej po prostu proces rejestracji gdzieś tam poprowadzić. Jest możliwość taka, i to nie zależy od pana Stewarda, tylko od koronera i ogólnie od Museum of London, że jeżeli nie mają takiego miecza w swoich zbiorach i będą chcieli go, to oni mają, nie mają prawa pierwokupu, natomiast mają prawo nie żądać, tylko przedstawić jakąś ofertę. Czemu nie mają prawa pierwokupu? Ze względu na to, że to nie jest skarb, nie spełnia definicji skarbu, natomiast jest znaleziskiem o bardzo ważnej, o bardzo dużej wartości historycznej. Definicja skarbu jest o tyle prosta tutaj w Anglii, że no, musi być to przedmiot, który ma powyżej trzystu lat i musi być wykonany w dziesięciu procentach srebra, przynajmniej w dziesięciu procentach srebra bądź złota, bądź jeżeli to są tam monety, to muszą mieć powyżej trzystu lat i musi być ich kilka, a jeżeli są to monety z brązu, no to musi być ich tam chyba ponad dziesięć czy ponad piętnaście w jednym miejscu. Jeżeli by wystąpiła taka sytuacja, że się okaże, że w tym miejscu, w którym znalazłem ten miecz, zostało znalezionych kilka innych takich mieczy i jakieś inne jeszcze przedmioty z brązu, wtedy będzie to dopisane do, do wcześniejszego już skarbu, bądź będzie już puszczona, będzie procedura skarbowa na to miejsce i na te wszystkie rzeczy, które są powiązane z sobą. Dlatego to musi przez te cztery tygodnie gdzieś tam być wertowane dość mocno. I teraz tak, Muzeum of London może ode mnie chcieć odkupić ten przedmiot ze względu na to, że Ten przedmiot jest w częściach ułamkowych wartością moją, jak i Port of London, a tak jakby Port of London to jest państwo, a Museum of London reprezentuje to państwo, czyli tak naprawdę w pięćdziesięciu procentach ten miecz jest własnością właśnie Museum of London. No i ja tutaj teraz mm, nic więcej wam nie jestem w stanie powiedzieć nawet o tym mieczu, ze względu na to, że no, miesiąc będzie to trwało, pewnie może nawet dłużej będzie trwało to rejestrowanie, robienie zdjęć, opisywanie tego i być może jakieś wstępne, lekkie czyszczenie, takie, żeby się to wszystko nie posypało. Tam z tego, co mówił pan Stewart, to będzie zam-, zamoczone w takim jakimś płynie, utrwalaczu. Tego się wszystkiego dowiem w późniejszym terminie. Co ja chcę zrobić? Ja, no, dla mnie najlepszy scenariusz by był taki, jakby po cz-, po dwóch, po trzech tygodniach powiedzieli, że mają taki miecz w swojej, e, w swojej kolekcji i że nie chcą go i że po procesie rejestracji jest on mój. E, tylko właśnie, i tu teraz jest pytanie, ciekawy jestem, czy będę musiał, e, a czy będę musiał na, na dziewięćdziesiąt dziewięć procent będę musiał w jakimś sposób zadośćuczynić to Museum of London, czyli ja bym musiał im coś chyba zapłacić w tym momencie. Nie wiem, jak to do końca wygląda, tego się wszystkiego będę dowiadywał i jeżeli cokolwiek więcej będę wiedział na ten temat, to na pewno wam powiem. E, powtórzę jeszcze raz, nie mam żadnych informacji na tą chwilę odnośnie tego, co to jest za miecz. E, na, a czyli na pewno z bardzo dużym prawdopodobieństwem jest to miecz z epoki brązu, mający e, około trzech tysięcy, dwóch tysięcy ośmiuset lat, coś takiego. E, świetne znalezisko. Jak się tam znalazł, tego się nie dowiemy. E, czekamy na rozwój sytuacji. No, z pustymi rękami do Polski nie będę wracał, bo no, y, udało się licencję eksportową na kilka przedmiotów za sprawą Mańka uzyskać. I zobaczcie, takie piękne rzeczy będą ze mną wracały do sklepu. I te wszystkie przedmioty będziecie mogli oczywiście obejrzeć. Jest ta pieczęć Gil-, Gilberta de Greya z dwunastego wieku, z trzynastego, przepraszam. Są fibulki, będą piękne monetki do obejrzenia. No zobaczcie, w jakim stanie niektóre się udało znaleźć. To są... To, to ja nigdy nie zapomnę, gdzie znalazłem tą monetę. U Rafała na polu. Serdecznie pozdrawiam cię, Rafał. W idealnym stanie ta moneta mi wyszła. I to na sam koniec, jak już się bawiliśmy detektorami. To u Goblina wyszło na, na polu. To praktycznie to już był styczeń? Styczeń jakoś ten skit wyszedł, no. No zobaczcie, to jest z, z tego, z Greenwich, to jest z Guzikowego Pola. Ja wszędzie pamiętam, to jest rzymskie pole u Goblina, to jest hybryda. Ja każdą rzecz, którą znalazłem, jak ona wypaliła we mnie, tutaj jest potin celtycki, to koło drogi. Ta fibula wyszła na samym końcu koło drzewa praktycznie.
To jest z Greenwich. Każdy przedmiot, który gdzieś tam znalazłem, to on wykuwa we mnie taki, taki ładunek emocjonalny i ja to po prostu zapamiętuję. Patrzcie, jak te hamery są śliczne, no. Przecudne są te monety, naprawdę. Będziecie mogli sobie to w gablotce u mnie w sklepie zobaczyć. No i fajnym zwieńczeniem tego wszystkiego, nie powiem, że to jest moje ostatnie słowo, byłby ten miecz. No ja będę znajdywał cały czas, ale zobaczymy, co będę mógł u siebie w sklepie trzymać. To, co w Anglii, to na pewno. To, co mi się uda yy, no, z licencją eksportową załatwić coś, nie? Wiem, że się powtarzam, ale jeszcze raz. Jak będę miał jakąś konkretną informację odnośnie tego miecza po rejestracji, po identyfikacji, to na pewno e, będzie kawałek vloga następnego, czy następnych w przyszłości poświęcony e, temu, tylko że to będzie wzmianka, a nie tak jak teraz, że ja poświęcam cały, cały film na e, gadanie o tym mieczu, o tym, co się wokół tego e, wydarzyło. E, no a wydarzyło się, sami widzieliście, no i już są jakieś, jakieś zarzuty, że ja tam kopałem więcej jak siedem i pół centymetra, że ten miecz to był głębiej i tak dalej. Z tym sitkiem, że je wbijałem na głęboką jakąś tam głębokość, głęboką głębokość, no po prostu głębiej aniżeli można. Ja nie wiem, czy tam ludzie nurkowali podczas tego, jak ja tam gdzieś tą sitko wbijałem. Były tam przedmioty, tak jak mówiłem, które były duże, które były zanurzone głębiej, natomiast ich czubek wystawał albo był na samej powierzchni. No i dobrze, że się, jakby to powiedzieć, wstrzymałem przed eksploracją tej wyspy, bo pewnie już by były jakieś jazdy z tym, a tak po prostu czekam na odpowiedź od Port of London. Zobaczymy w przyszłości. Dość dużo godzin tam spędziłem na poszukiwaniach. Kilka odcinków w ogóle nie nagrywałem, a czyli kilka wypadów w ogóle nie nagrywałem. I jak ktoś znajdzie w tamtym miejscu jakiś fajny przedmiot z tej epoki brązu, dajcie znać. Ja wiem, że tutaj Polacy też będą tam chodzić. Dajcie znać, bo jestem ciekawy, czy coś tam, czy coś tam zostało. Oczywiście no, grat-, raczej gratuluję. No, obyście przeżyli takie emocje jak ja. To było coś naprawdę super, aż po oddaniu tego miecza gdzieś mi się tam słabo zrobiło przez chwilę. Nie po oddaniu, tylko do, wiecie, przy, po, przy rejestracji, jak już wylazłem z muzeum. Dobra, tyle z mojej strony. Trzymajcie się, cześć.